Potrzebuję jednego punktu, zostały mi trzy mecze do końca, żeby awansować do kolejnej ligi, tym razem do szóstej. No ale przede wszystkim muszę wam zaprezentować mój nowy skład, ponieważ jest kosmiczny. Teraz powiem wam, że pad mi nawet pod koszulkę pasuje. Jeśli chcielibyście sobie kupić jakąś piłkarską koszulkę, taką jak ta, akurat ja wybrałem sobie Manchesteru, mój drugi ulubiony klub, zaraz po Realu Madryt, to wbijcie sobie pod spodem, macie linki do sklepu pod stadionem, tam macie troszkę taniej, pięć procent zawsze z kodem rabatowym, taka mała reklama. Dobra, em, na czym, na czym ja tutaj stanąłem? Aha, miałem wam pokazać skład. Cristiano, Suarez i Bale, to jest trójka moich napastników, że tak powiem. Z tyłu mamy Di Marię, Pogbę i Götze, także <laughs> tutaj naprawdę jest niesamowicie. Do tego tak, pamiętajcie, że Cristiano to jest Toty, Di Maria jest też Toty. Mamy tutaj Alba, Godin, Toty również, Ramos, Toty i na prawej stronie Lam również Toty, a na bramce Gigi Buffon. Niestety musiałem sobie ławkę rezerwowych zrobić tak strasznie słabą, żebym w ogóle mógł grać tym składem, bo widzicie, że to cały koszt tego składu to osiemset szesnaście, a ja mogę mieć tylko osiemset dwadzieścia, więc tak trzeba robić. Mało Team Spirit, ponieważ jeszcze nie grałem. Trzeba trochę pograć, to wszystko wtedy wzrośnie. W każdym razie idę szukać mojego pierwszego przeciwnika. No i mam nadzieję, że tym składem będę naprawdę wygrywał mecz za meczem. Dobra, zobaczmy skład mojego, pier mojego pierwszego przeciwnika. dziewięćdziesiąt jeden zgrania. E, Hulk, Depay, Zil na prawej stronie, Ramirez, e, Gutierrez. To nie, tam jest odcięte coś. Gutierrez chyba tam powinien być, albo nie wiem w sumie. E, Kolarow, Mangala, Luis, Iwanowicz i Bravo. Mamy jeszcze Boatenga i Aguero ma. Kondogbia jest tutaj na środku, a tam jest chyba Gutierrez, tak? Aguero jeszcze na ławce, Insigne też, Oxlade-Chamberlain, no naprawdę fajny składzik. Zobaczmy, jak będzie grał. Nie zobaczyłem, z której jest ligi, no ale mniej więcej albo szósta, albo siódma, albo ósma. Innego wyboru chyba nie ma. Może spróbujmy tak Bale'em. O, ale huknął! Patrzcie, jaki początek meczu. Oj, teraz się może dziać jedna i druga strona, naprawdę można oddawać świetne strzały. Jak nie Cristiano, to Bale'em. Suarez też zobaczymy, jak będzie strzelał. Cristiano! Aj, nad bramką! Powiem wam, że te strzały tak latają, latają, ale póki co nie mogę ogarnąć tego składu. Powiem wam, że obrona spisuje się naprawdę bardzo fajnie.
Wkurza mnie zawsze w pesie, od początku, od kiedy gram w tego pesa. Wkurza mnie najbardziej to, że nie widać, em, nie widać na, na murawie, na boisku może wszystkiego. Nie można sobie oddalić tak fajnie, oj czekajcie, nie można sobie tak fajnie oddalić kamery, jak można to zrobić w Fifie. Uh. O, ale wbiegł Depay i mamy jeden zero w tyłek. Do przerwy niestety jeden do zera i powiem wam, że tak czułem, że ten zespół może na początku zawodzić, to Team Spirit musi iść w górę. No ale mam nadzieję, że uda mi się wywalczyć remis i awansujemy już w tym sezonie do kolejnej ligi. Tak to jest właśnie, jak zmieniałem skład ostatnio, też miałem takie problemy na live w pierwszych spotkaniach, potem już było ok, więc chyba po prostu muszą się zgrać, co miałoby trochę sensu. Może być dwa i jest dwa. Kurde. Ale mnie rozklepał tym Aguero. Trzy. Co się dzieje? Jak zaczął grać w tej drugiej połowie? No ja w to nie wierzę. cztery zero i znowu Aguero. To, co on wyczynia tym Aguero, od kiedy go wpuścił, to jest po prostu niesamowite i chyba trafiłem na gościa, który nie jest chłopakiem do bicia, tylko po prostu ogarnia pesa. W przeciwieństwie do mnie. Patrzcie, i Aguero już tam na dole ucieka i Pogba go sfaulował i mamy rzut karny. No i to jest pięć i cały czas takie akcje idą. Oj, oj, oj. <laughs> Haha, nie trafił. No, może Cristiano przynajmniej honorową. Tak jest, honorowa bramka, cztery do jednego. Myślę, że powoli, powoli ten skład się będzie rozkręcał. Jeszcze gram teraz w dziesiątkę bez Pogby. Wiadomo, ten mecz już, już jest przegrany, osiemdziesiąta piąta minuta. Tutaj już się nic nie zmieni, jeśli chodzi o zwycięzcę tego spotkania. Ale to nic, powoli ten Team Spirit będę zbierał i ten skład będzie grał coraz lepiej, zobaczycie. Koniec spotkania, wynik cztery do jednego, zimny prysznic na moją głowę. W sumie to się może przydało nawet. Za bardzo się jarałem tym składem. Zobaczcie na jego statystyki. Oddał aż dwanaście strzałów, z czego dziewięć celnych. Naprawdę koleś ogarniał. Koleś zagrał bardzo dobrze i trzeba mu to po prostu przyznać, że był lepszy. Teraz poszukam drugiego przeciwnika i jeszcze kogoś za Pogbę chyba będę musiał dać do składu, ponieważ Pogba dostał czerwoną kartkę, więc na pewno zagrać nie będzie mógł. Przynajmniej mam taką nadzieję, że tak jest w pesie, bo chyba czerwone jeszcze nie wyłapałem, tak mi się wydaje. Mój przeciwnik miał kilka razy czerwoną, ale jakoś nie przypominam sobie, żebym ja miał. Zaraz zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Damy szansę ym, Schweinsteigerowi, także zobaczymy, jak się spisze. Idę szukać drugiego przeciwnika, no i w końcu trzeba ten jeden punkt zdobyć, bo naprawdę brakuje tak niewiele.
Zerknijmy na skład mojego drugiego przeciwnika, dziewięćdziesiąt pięć Team Spirit. On tutaj mnie może zmiażdżyć, do tego ma Ibrę i Quaresmę. Powiem wam, że Ibra w pesie jest o wiele, wiele lepszy niż w Fifie. Naprawdę świetny skład, aż się boję. Popatrzcie, mam taki skład, a obawiam się gościa, ponieważ ma dziewięćdziesiąt pięć Team Spirit, a z tego co widzę w pesie, to po prostu daje ogromny, ogromnie dużo. Ło, jak Ibra huknął, ale bym miał asystę, w ogóle widzieliście? Nie, no i co to było? Fellaini go tak przepchnął. Co ja zrobiłem w tym momencie? Złe wybicie Godina. Ja nie mogę. No, Suarez, zatrzymaj się. Po długim ładnie. Tak jest, jeden do jednego, pięknie. W końcu na spokojnie to wykończyłem. Mamy jeden jeden i to jest pierwsza bramka Suareza u mnie w klubie, o ile się nie mylę. No nie. Lukas na prawym skrzydle. Dobrze, Godin go tu wyczyścił. Powiem wam, że Godin i Ramos to jest świetne połączenie. Patrzcie, jaka piękna piłka do Bale'a. Gareth Bale. I z lewej. No i prosto w ręce Reiny. Co ty, rozgrzać go chciałeś? Do przerwy jeden do jednego. I powiem wam, że ten mecz już wygląda trochę lepiej, aczkolwiek i tak jeszcze to nie jest to samo. Czuć, że on ma więcej tego zgrania, że przepycha tych moich zawodników. Nie ob-, niezależnie kto to jest, to i tak zostaje przepchnięty. Może właśnie po tym to tak najbardziej jest odczuwalne, nie wiem, może podania, nie mam pojęcia. Możecie mi napisać pod spodem, jak myślicie, jak działa to cały Team Spirit, e, w sensie, że co osłabia według was, o może. Zlatan Ibrahimowicz i mamy dwa do jednego. No Suarez, skończ to ładnie. Jak on tego nie trafił? Czemu lewa noga? Dlaczego nie prawą? Dlaczego? Ale mi ten Ibra ucieka po raz kolejny. No powiem wam, że jest niesamowity. Rzeczywiście mieliście rację, jak pisaliście nieraz w komentarzach, że Ibra to jest chyba najlepszy napastnik właśnie w pesie. I co? To jest bramka? trzy do jednego? Nie, no po rękach Reiny. Niesamowity jest ten Reina w tym meczu dziś. Zlatan Ibrahimowicz to będzie cztery? Tak, perfidny lobik. Oh my god. pięć jeden. Te zmiany składu są przerąbane. Zawsze jak zmienię skład w pesie, to po prostu no nie potrafię grać. Nie wiem dlaczego tak jest. Nie wiem czy wy też tak macie, czy zmienialiście już składy, czy przebudowaliście cały skład i potem próbowaliście grać w lidze. To samo było na live'ach i to samo jest teraz.
No przynajmniej ładna bramka na koniec. Nie wiem, kto to strzelił, chyba Di Maria. Jakoś piętką. Zobaczmy jeszcze raz. A nie, nie zobaczymy powtórki. Na pewno nam to pominie. Ale ja chętnie bym zobaczył tą bramkę. Bo to naprawdę było bardzo, bardzo fajne. No i po co mi to siuśku pomijasz, no? Ta, jeszcze jedna. <laughs> pięć trzy. Obudzili się nagle. Gareth Bale w dziewięćdziesiątej minucie już prawie. Koniec spotkania, wynik pięć do trzech. No i niestety, obudzili się za późno moi piłkarze. Ogólnie mam nadzieję, że w kolejnym spotkaniu zagrają jeszcze lepiej, bo tutaj już wiadomo. Strzeliłem trzy bramki, lepiej zagrałem niż w poprzednim spotkaniu, no ale i tak mój przeciwnik zagrał jeszcze lepiej znów niż ja i strzelił ich aż pięć. Także wynik pięć do trzech, proste. A, lachu, mm, mm. Także ja powoli będę się z wami już żegnał, odnowię sobie tutaj tylko kontrakt dla mojego Ancelottiego i zapłacimy sobie, mm, dobra, trzy tysiące osiemset to nie jest tak dużo. W ogóle dzisiaj dostałem bonus pięćdziesiąt tysięcy. E, tak o, po prostu, nie wiem za co, nie czytałem nawet na stronie P E S a, ale wbiłem sobie i dostałem pięćdziesiąt tysięcy za darmo, więc też fajny gest. Widzimy się kolejnym razem, mam nadzieję, że będzie lepiej. O, proszę napiszcie jakieś rady, jakie macie, o co chodzi z tym Team Spirit. Już mamy osiemdziesiąt, już będzie lepiej. Trzymajcie się, na razie, piona.